Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Naszym spotkaniom z Maryją w jej jasnogórskim wizerunku towarzyszą liczni święci i błogosławieni związani z naszą diecezją. W jej dziewięciusetletniej historii nie brakowało tych, którzy całe swoje życie postanowili poświęcić Bogu. Wśród nich swoje wyjątkowe miejsce zajmuje błogosławiony Bogumił. Dlatego też kolejnym przystankiem na naszym pielgrzymim szlaku jest Dobrów. Spragniony ciszy i spokoju, po dwunastu latach rządzenia metropolią gnieźnieńską w tysiąc sto dziewięćdziesiątym ósmym roku biskup Bogumił złożył rezygnację na ręce legata papieskiego kardynała Piotra i przeniósł się do Dobrowa, gdzie na wyspie rzeki Warty założył sobie pustelnię. Tam, jak pisał promotor procesu beatyfikacyjnego prymas Maciej Łubieński, trwając czas na modlitwie i trapiąc ciało swoje postami, niespaniem i różnymi umartwieniami, spędził ostatnie lata swego życia. W każdą niedzielę dla okolicznych mieszkańców odprawiał msze święte i wygłaszał kazania. Przeżył tam około pięciu lat. Dobra rodzinne przeznaczył na misję wśród pogańskich Prusów. Błogosławiony Wincenty Kadłubek napisał o nim w kronice: Mąż pełen cnót i wiedzy, wyróżniający się dobrymi obyczajami, pełen szlachetności umysłu. Jego cześć od samego początku była żywa. Obejmowała zwłaszcza rejon Wielkopolski. Uciekano się do jego wstawiennictwa przede wszystkim, by uprosić zdrowie dla żywego inwentarza oraz o szczęśliwe połowy ryb. U jego grobu w kościele dobrowskim składano liczne wota dziękczynne za wyjednane łaski. Proces kanoniczny rozpoczął się dopiero w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku. Akta tego procesu zostały przesłane do Rzymu w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym. Z tej okazji opracowano żywot Bogumiła. Niestety Księga Cudów, którą wypożyczył Sebastian Głębocki, spłonęła w jego dworze w Głębokim pod Kruszwicą. Nowy proces kościelny rozpoczął w roku tysiąc dziewięćset ósmym biskup kujawski Stanisław Kazimierz Zdzitowiecki. Dopiero papież Pius jedenasty dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku zatwierdził starodawny kult biskupa Bogumiła. Błogosławiony Bogumił jest patronem archidiecezji gnieźnieńskiej, gdańskiej, poznańskiej, wrocławskiej oraz diecezji włocławskiej. Jest wzywany jako orędownik odbywających rekolekcje i skupienia.
Biskup Wiesław Alojzy Mering dekretem z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące szóstego roku ustanowił sanktuarium błogosławionego Bogumiła biskupa w Dobrowie. Zaś jego najstarszymi zabytkami są kamienna chrzcielnica gotycka oraz drewniana rzeźba gotycka z przełomu czternastego i piętnastego wieku, przedstawiająca błogosławionego Bogumiła z insygniami biskupimi. Barokowy obraz z tysiąc sześćset sześćdziesiątego roku przedstawia szesnaście scen związanych z błogosławionym Bogumiłem. Relikwiarz błogosławionego Bogumiła w kształcie trumienki z końca osiemnastego wieku. Zapraszamy do tego niezwykłego miejsca, aby zaczerpnąć z niego duchowych inspiracji i zanurzyć się w atmosferze ciszy i pustelniczego życia błogosławionego Bogumiła.